Dzień dobry, kochani, kłaniam się niziutko, witam, witam bardzo serdecznie. Zapraszam na popołudniową kaweczkę. Jak masz chęć wypić rano, zapraszam w południe, zapraszam po południu, wieczorem, jak ci tylko pasuje. Zapraszam na takie spotkanie. Kochani, świąteczne jest wtedy, gdy mamy spokój, mamy troszeczkę czasu dla siebie i czujemy się tak świątecznie. Także jako że dzisiaj Wielka Sobota, już za chwilę Wielkanoc, dzień świąt, dzień radości. Kochani, jestem w pierwszych słowach mego listu. <laughs> Witam i zapraszam. Zapraszam na kawę. Wczoraj próbowałam, dzisiaj mam kawę, kochani, z kurkumą i z pieprzem, także mi troszeczkę kurkumy i minimalnie pieprzu, bo gdzieś kiedyś wyczytałam, że ta kurkuma lepiej działa, jak jest z pieprzem. Ostatnio Łukasz stosował kurkumę, tak, koncentrat z kurkumy, czyli kurkuma spłynie, gdzieś w Kauflandzie kupił w Niemczech, jako taki napój, jak to powiedzieć, oczyszczający organizm z pasożytów. Kochani, próbowałam, ale na razie mam tylko sproszkowaną, bo nie znam, jaka to ilość, w jakiej to ilości zmieszać, ale tak próbowałam i stwierdziłam, że jednak kurkuma to w ogóle dobrze działa. O, tak. Jak to ktoś kiedyś napisał, nie lubię mlaskania. No ja w sumie mlaskania, kochani, to też nie lubię, ale jak tak się łyka, a mikrofon się ma tutaj, no to tak jest, że słychać. Kochani, dzień dobry, dzień dobry Jadziu, dzień dobry Mariolu, dzień dobry Sandro, witam panu, witam panie, witam wszystkich, Bogusia, witam ciebie serdecznie. Alinko, zobaczcie, ja tak patrzę, tutaj <laughs> w Saksonii mamy piękny deszcz, drugi dzień taki wilgotny, takiego wiosennego deszczu, czyli niebo jest zachmurzone. No 8 stopni 10 to jeszcze nie jest tak bardzo zimno, bo nie ma zimnego wiatru, ale nad Polską jest przepiękny wyż, przepiękna pogoda. Także pozdrawiam wszystkich tych, co są pod błękitnym niebem i tych, co są pod delikatnymi lub większymi chmurami, bo w zależności gdzie i jaka sytuacja pogodowa, jest raz tak, raz tak. A czymże jest ta pogoda? Stan, kochani, atmosfery w danej chwili. No to na daną chwilę u mnie powiedzmy, że jest niebo zachmurzone, ale tak się troszeczkę przejaśnia. Nieba niebieskiego nie widać. Kochani, przychodzę do Was tak przedświątecznie i tak pomyślałam o tym, że każdy z nas buduje swoją tradycję.
Tutaj, kochani, tu są w Niemczech zajączki. Jest Wielkanoc, są zajączki. Ja się śmieję, to już w sumie drugi rok z rzędu, że to takie jest święto zajączkowe. Oczywiście są też i jajka. Także mamy i zajączki, i jajka, ale najbardziej ześmiałam się z życzeń, które otrzymałam. <laughs> No, posłuchajcie, z jajeczka pękniętego mały zajączek. No ale to jest nieprawda. To jest, kochani, takie budowanie jakiejś takiej tradycji. No zajączek, no niestety, ale z jajka się nie wykluwa. To nie jest kurczaczek, a u nas są kurczaczki, u nas są też jajka, ale u nas, kochani, w Polsce to są, no, baranki. Bo przecież jak ja pamiętam, nie wiem jak teraz, to podpowiedzcie, czy to tak dalej jest, czy to ja już, jak już pojechałam na ten zachód. Oczywiście też są, posłuchajcie, różnie w różnych regionach w Polsce się też to obchodzi, ale teraz czy są te baranki, bo kiedyś w każdym koszyczku musiał być baranek. I były takie czasy, że były baranki z cukru, które się po prostu oblizywało. A jak się czasem dochodziło do kościoła albo wracało się z tego kościoła z tą święconką, to tego baranka się tak już ogryzło, prawda? <laughs> Ale to tak, <laughs> no nie wyobrażam sobie koszyczka ze święconką bez baranka. Czy zajączki? Nie, no kurczaczki jeszcze jakoś były. Także dla mnie to jajko, później to nowe życie, no to jest kurczaczek. Ale jak już doszliśmy do zajączka z jajka, no to tak jakoś mi się to... Kochani, to jest takie budowanie tradycji. I ja tak sobie myślę, że każdy z nas taką czy inną tradycję zbudował, bo albo się spotyka z najbliższymi przed świętami, albo w święta, albo w pierwszy dzień świąt, albo w ogóle po świętach, w zależności jakie sytuacje i jaka jest możliwość. My przez wiele lat nigdy nie jeździliśmy na święta do Polski z prostej przyczyny, że mieliśmy tylko 2 dni świąt. No i teraz człowieku jedź 12 godzin, 10 do 12 godzin, tak jak było z Bawarii, na przykład zimą. No to 2 dni trzeba mieć tam na dojazd i na z powrotem. No i tak się złożyło, że ja zawsze przed świętami jakiś tam czas i w ramach takich świątecznych spotkań spotykaliśmy się w Polsce z najbliższymi. I powiem wam, tak sobie pomyślałam, no i całkiem fajna tradycja wyszła. Oczywiście obchodzimy święta, składamy sobie życzenia, no to jest cały czas to też piękne. Nawet przez wiele lat, nawet, no bo teraz to tak w sumie na Boże Narodzenie może bardziej, ale to w zależności, posłuchajcie kochani, od natchnienia, ja też wysyłam kartki świąteczne pocztą. Pocztą i to jest takie fajne, bo pamiętam, jak mojej mamy koleżanka, która była w Kanadzie, co święta przysyłała nam kartki. I najpierw te kartki były takie cudowne, bo nie było w Polsce praktycznie żadnych. Jak były, to bardzo byle jakie. Później te kartki były różne, a później się okazało, że te nasze polskie to już są piękniejsze. Ale ja dalej pamiętam, że przez wiele lat Posłuchajcie, jak moje dzieciństwo całe i później, no to ta moja mama przecież utrzymywała naprawdę przynajmniej ze 30 lat, jak nie więcej, ten kontakt z tą swoją koleżanką z Kanady, z Tolą, czyli z Natalią. To kochani, taki to był piękny zwyczaj. I ja taki właśnie mam, że jeżeli komuś wysyłam kartkę, to tak pamiętam, jak bardzo ta kartka z tej Kanady nas cieszyła, jaka ona była piękna. A teraz jestem na etapie wysyłania kartek, ale polskich. Nie, nie wspieramy tutaj przemysłu <laughs> lokalnego, jeśli chodzi o kartki, prawda? <laughs> No wystarczy, że pracując w Niemczech płacę podatki, no i ja płacę podatki na te drogi, na wszystko. Tak jak ci, co pracują w Polsce, płacą podatki na Polskę, to tak ja pracuję w Niemczech i płacę podatki na Niemcy, prawda? Ale czy to nie byłby piękny czas, kochani, żebyśmy, nie mówię, że wszyscy, ale ci, co chcą, mogli wrócić do Polski. Czy to nie byłoby piękne? Czy to nie byłoby cudowne, żebyśmy właśnie budowali nasz kraj tak pięknie, tak cudownie, żeby on się tak wspaniale rozwijał? Czy to zostanie w sferze moich marzeń, kochani, nie wiem, ale myślę, że warto marzyć. I marzenia się spełniają, szczególnie u mnie. Te moje plany mi się nie bardzo spełniają. I teraz, kochani, wracając jeszcze do tych tradycji. Pięknym pomysłem jest też, dzień dobry Aniu, nie przyszłoby mi do głowy, dlatego zawsze, kochani, podziwiam, jakie pomysły mają ciekawe, jakie pomysły ludzie mają, właśnie, inni, prawda? Inni. I nagle na przykład pieczenie baranków. No coś pięknego. No coś pięknego, pieczony baranek taki z chleba, który można zjeść później, prawda? I ja tak pamiętam z czasów dzieciństwa, że można było kupić w piekarni, ale ten baranek to on tak najpierw wstał, a później to tak już nie wiem, jak to było, bo już nikt go nawet nie chciał zjeść, bo już był po prostu za suchy. Ale to tak na marginesie, w porównaniu do tego z cukrem. <laughs> Ale ja myślę, że takiego baranka można wdrobić do białego barszczu, prawda? Pierwszy dzień świąt. Tak myślę, nie wiem, posłuchajcie, podpowiedzcie, bo że jest też inny pomysł na to, bo na przykład tak jak jest szedł kiedyś pomysł, że na przykład podają biały barszcz w chlebie. Na przykład na weselach, no nie tylko, że można podać w małym chlebku. No i tak jak się zje ten barszczyk z tym chlebkiem i jeszcze z tą skórą, to już, kochani, można nie jeść drugiego dania, ale tak z reguły tą skórę to zostawiają. <laughs> No to taki pomysł. Kochani, jak to jest dalej z tą tradycją? No i teraz tak, budujemy te tradycje nasze. I teraz jest tak. Bardzo fajne przeczytałam dzisiaj zdanie, że samotność bywa niebezpieczna.
Bo jak już sobie uprzytomnimy, że przecież nareszcie mamy spokój i nie musimy się z nikim użerać i jest nam tak dobrze, tak, i przez to bywa niebezpieczna. Kochani, myślę, że powiem, że czas świąt, ale tych świąt każdych, gdy mamy radość w sercu, gdy się cieszymy, że mamy taki czas czy dla siebie, czy dla najbliższych, wtedy wykorzystać moment i po prostu uśmiechnąć się do tych najbliższych, naszych sąsiadów, uśmiechnąć się do osoby, która przechodzi i którą mijamy na drodze, po prostu się uśmiechać. I przecież każdy z nas wie, jaka to jest różnica i jak to widać, gdy idzie ulicą osoba, która aż promienieje. Od wewnątrz to jest taki uśmiech wewnętrzny. I to człowiekowi od razu, widząc taką osobę, od razu człowiekowi się poprawia humor, bo ta osoba ma dobrą energię. Ale tak samo idziemy i widzimy, czy spotykamy gdziekolwiek osobę, która jest zgryziona, zamknięta. I tak mijamy i myślimy, ojej, dobrze, że nie, trzeba minąć i jeszcze z daleka. I zobaczcie, kochani. I taki i wrócę do tematu, temat świąt. Czas świąteczny. Mamy tu w naszej religii chrześcijańskiej, religii katolickiej, no w sumie to ta główniejsza to chrześcijańska, mamy Boże Narodzenie, mamy teraz Wielkanoc, czyli śmierć na krzyżu i zmartwychwstanie, ale przecież czy sami nie możemy? No, myślę, że możemy i chcemy budować takie świąteczne chwile. Świąteczne chwile, gdy w sumie nas nic nie boli, <laughs> gdy mamy radość, gdy już zdobyliśmy się na odwagę i zrobiliśmy ten krok do przodu, gdy podjęliśmy decyzję, tak jak ostatnio dzieliłam się z wami, że już dobra, nie będę żyła tą przeszłością, a teraz zrobiliśmy krok dalszy do przodu i będziemy żyć przyszłością. I pomyślimy, posłuchajcie kochani, otworzymy, pozwólmy sobie na marzenia. Czyli w tym pięknym czasie świątecznym, w każdym czasie, w którym jest nam dobrze, zacznijmy marzyć. Ja nie mówię, żeby marzyć o locie w kosmos. Jak to ktoś kiedyś powiedział, że cel, jak sobie stawiamy w życiu cel, cel musi być mierzalny. No bo jeżeli on nie jest mierzalny, to się zaczynamy tylko wtedy, posłuchajcie, jest taka frustracja i się denerwujemy. Ale z drugiej strony dla jednego mierzalny, a drugiego nie. A może warto właśnie marzyć? Nie mówimy o stawianiu celu. Ja mówię o marzeniach. A może w ten kosmos możemy polecieć właśnie we śnie. I kochani, podzielę się z wami tym moim snem.
Którym mi się śniło trzęsienie ziemi. A propos słownika egipskiego. <laughs> Kochani, zanim wrócę, bo teraz są tak, jak się trzęsie ziemia, jak się trzęsą domy, bo to jest różnica, czy to jest tak, że po prostu widzimy wielkie trzęsienie ziemi. No to mnie, wracając do mojego snu, jeśli chodzi o trzęsienie ziemi, to byłam w budynku, że on się ruszał i ja wiedziałam, że jest trzęsienie ziemi i tak się przechylał. Ale w sumie nic takiego wielkiego się nie działo. I zobaczyłam taką osobę, która, no znam ją, prawda? I nagle ona tak się zmieniła, bo to była babeczka, zmieniła się na twarzy i ja zobaczyłam takie zło, kochani. I z tym się obudziłam. I tak sobie pomyślałam, no faktycznie, to trzęsienie ziemi jest i ta, akurat, że to ta osoba zmieniła się w to zło, to tak aż mną zatrzęsło z wrażenia. Ale wracając do sennika egipskiego. Kilka dni wcześniej śni mi się, że muszę zatankować auto. No to sennik egipski, tankowanie auta. I w tym momencie tak zbaraniałam i sobie pomyślałam, chwila. No sennik egipski to ja rozumiem kot, nie? No ale nie tankowanie auta. Nie, kochani, w senniku egipskim nawet, <laughs> ten na internecie, jak się pisze hasło sennik egipski, jest nawet to, że jest co innego, jak się tankuje auto, a co innego, jak jest bak pusty. <laughs> No i powiem wam szczerze, że humor mi się trochę poprawił i pomyślałam tak, ha. No, sennik egipski ktoś fajny zbudował, ale to nie Egipcjanie. <laughs> No nie Egipcjanie, to tylko hasło zabrali. Ale z drugiej strony <laughs> pomysł był dobry, bo tak, nikt o nazwę się nie upomni. No bo już ich dawno nie ma, nie? Chyba, żeby. <laughs> Sennik egipski. I naraz powinnam powiedzieć, że chyba ta nazwa powinna być sennik na wzór egipski, nie? Ale <laughs> insza, insza. Kochani, wracając do tego świątecznego czasu. Czy to nie jest piękne marzenie, gdy mówimy tak, wow, aktualnie jesteśmy sami. No jest nam tak już dobrze, posłuchajcie, już tak, bo wcześniej było różnie, ale tak jest nam dobrze. I dlaczego po prostu do tego niebezpieczne to jest? Bo się zamykamy. Zamykamy się na innych. Gdy mamy za dużo obowiązków, wszystkiego, to też nas to męczy i pragniemy być sami. A później mówimy, no dobrze, no wszystko fajne, ale chociaż mam z kim zagadać. I rozmawiam wczoraj z moją siostrą cioteczną, której mąż skończył 85 lat i ja pytam się, no i jak, Jancio? A ona mówi, Marynia mówi, wiesz co, no byle jak, ale chodzi. 85 lat teraz skończył i niech żyje, bo cóż ja bym sama zrobiła. Kochani, jakie piękne to były słowa. To nie były słowa, to ja to po prostu poczułam. To było piękne uczucie miłości starszych już osób.
Przeszli wiele, wiele różnych rzeczy przez życie i teraz są, no mają dzieci, posłuchajcie, ale chodzi o to, że ona mówi, no nie, niech żyje jak najdłużej, bo co ja bym sama zrobiła. Patrzcie, jakie piękne. Także kochani, czasem marzymy o tym, marzenia są różne, ale chodzi mi o to, żebyśmy mieli odwagę marzyć. Byśmy mieli odwagę marzyć, aby mieć świąteczny czas, aby czuć się tak po świątecznemu. Tak, taki świąteczny czas radości i szczęścia. Bo kochani, to szczęście, jak się śmieje, bo to się śmieje. Dla jednego szczęście to jest to, a dla drugiego szczęście to jest tamto. Także nie wchodzę w temat szczęścia, bo to nie <laughs> dzisiejszy temat, ale myślę, że czas świętowania jest czasem pięknym. O, może powiem tak, życzę Wam jak najwięcej świętowania. Nauczmy się cieszyć i świętować małymi rzeczami. Kawą wypitą wspólnie, nawet przez telefon, rozmawiając może, o tak jak my z Elunią też pijemy, czy z Jadwigą. To co, pijemy kaweczkę? Pijemy. No i rozmawiamy i pijemy kaweczkę. Ja tutaj, a ona 700 kilometrów dalej, kochani. I to jest właśnie piękne. Niech nie dzieli nas nic. Jak to było coś, taka była piosenka, nie dzieli nas nic, <laughs> nie dzieli nas nic. Kochani, i powiem tak, życzę wszystkim, aby nie dzieliło nas nic, abyśmy budowali mosty, a nie je niszczyli. A nie, żeby była sytuacja, że musimy ten most spalić. Także nie palmy mostów, budujmy mosty. Wyciągajmy wnioski, odważnie idźmy przez życie i uśmiechajmy się do siebie, bo chyba to jest najpiękniejsze. A jak człowiek jest zadowolony i takim nastroju świątecznym, to nagle zaczyna inaczej postrzegać ten świat dookoła. Najlepszego, kochani. Do zobaczenia, do zobaczenia wkrótce i tutaj tą sobotę wielką. Życzę Wam, aby te święta rozciągnęły się tak, aby były przez cały rok, abyśmy umieli i chcieli zobaczyć te chwile świąteczne, świątecznej radości. Oby były co tydzień, oby były co 2 dni, oby były chociaż raz na miesiąc. Albo wymyślmy sobie, że właśnie każdą niedzielę będziemy świętować, czy może każdy poniedziałek, a czy może każdy piątek, bo piątek to jest cudowny wieczór, gdy już jesteśmy wszyscy po pracy. Ci, co pracują do piątku, prawda? Kochani, najlepszego i do zobaczenia. No i ja mam kurczaczki. Kurczaczki mam. Jajeczka też mam. Jest jajeczko, choineczki nie mam w tym roku do ubrania, ale najpiękniejsze jest to, że mam te tulipany z mojego ogródka. Tak, kochani, tulipany z mojego ogródka, które są pełne i które mi dają tyle radości i ja się tak nimi cieszę. Pa!